Siemano mordy, jestem Fenkuuu, witam was bardzo serdecznie w odcinku z Robocrafta. Ogólnie to nie będziemy w tym odcinku budować, jeżeli ktoś sobie tak pomyślał, ale sobie wbiłem tutaj, bo miałem naprawić tego robota i stwierdziłem, że to będzie ciekawe, jak sobie teraz to zmienię, bo to tylko w sumie działka tutaj zmienić. Zobaczymy, jak ten robot będzie tutaj zaraz działał. No ale wracając, ogólnie to mam taki mały problem, mam dwa problemy, znaczy dwie rzeczy, o których chcę wam powiedzieć. Pierwsza jest związana z kanałem, druga rzecz jest związana z Robocraftem. Ogólnie może powinienem zacząć od tej rzeczy związanej z kanałem. To przyglądając statystyki ogólnie, patrząc na te wszystkie filmiki, uznałem, że Robocraft robi największe wyświetlenia. W sumie zauważyłem to już bardzo dawno temu i nie wiem, czy po prostu co z innymi seriami teraz zrobić, bo chciałbym nagrywać Robocrafta, bo po pierwsze sprawia mi frajdę nagrywanie tego, po drugie wprowadzili dosyć fajne zmiany, więc teraz fajnie by było po prostu pograć w to i wbić te 10. poziomy na broniach. Po trzecie, on robi o wiele większe wyświetlenie na YouTubie i to szybciej doprowadzi do tego, że będę miał lepszy sprzęt, bo to mnie tak strasznie denerwuje, że ja nie mam mikrofonu i w ogóle. Ale mam nadzieję, że teraz będzie już ok, bo wydaje mi się, że to mogło być przez to, że miałem ten mikrofon za blisko, czasami były takie przestery przy edytowaniu i w ogóle. Mam nadzieję, że teraz po prostu będzie ok i zobaczymy. Właśnie, i teraz nie wiem, co z całą resztą serii, takimi jak na przykład Robocraft, nie, wróć, Minecraft i Terraria. Terrarię można przejść, tylko że są dwie opcje na Terrarię, że będę wrzucał te odcinki często i po prostu szybko ją przejdę, albo po prostu, nie wiem, raz na tydzień czy coś, odcinek z Terrarii. Wydaje mi się, że to jest spoko opcja, z Minecraftem tak samo zrobimy, a tak to będzie wchodził Robocraft. Chciałbym w ogóle, taki mój plan jest, że jakbym się już wybił na tym Robocrafcie, to nie mogę się go cały czas trzymać i kiedy zauważę, że na przykład Robocraft już nie robi takich wyświetleń, to muszę wiedzieć, na co chcę przejść. I właśnie to jest dla mnie problem, w sensie, że ja sobie myślę w głowie, jak to zrobić i wydaje mi się, że po prostu powinienem oprócz Robocrafta nagrywać różne gry i wtedy zauważę, które jeszcze robią fajne wyświetlenia i po prostu jeżeli Robocraft tak jakby mi się znudzi, nie będzie mi się już chciało w niego grać, to po prostu na co mogę przejść i mogę tam liczyć też na fajne wyświetlenia. Tym bardziej w sumie, że moje myślenie może troszeczkę zmienić to, że jak później już będę miał troszeczkę więcej wyświetleń, to jak będę na przykład nagrywał Minecrafta, to moje filmiki się będą wyżej pozycjonowały, bo teraz na ekranie macie screena, ile macie ogólnie stagów wejść na filmiki i to jest masakra. Teraz powinienem wam się na ekranie pokazać, jeżeli o tym pamiętam. No i dobra, teraz to już jest w sumie o kanale, możecie napisać, co o tym sądzicie, jeżeli zrozumieliście w ogóle, co powiedziałem. I teraz o Robocrafcie. Patrzcie, wybudowałem sobie takiego robota, nie mam pojęcia, czy działa. Ogólnie to jest śmigłowiec, który tak po prostu sobie lata, na dole ma plazmę tutaj wszędzie 6 i tutaj ma SMG, jakby ktoś do mnie strzelał. SMG jest najlepszym działkiem, czyli to nam tak jakby dobiera przeciwników. I właśnie, zaraz sobie będziemy tym grali. Coś chciałem jeszcze o nim powiedzieć. Aha, dobra, zauważyłem, że zniknęła tutaj taka tabelka damage i już tego nie ma. Czyli wydaje mi się, że teraz to działa tak, że warto mieć healtha na maksa. Nie, dobra, nie możemy mieć healtha na maksa, ale po prostu musimy budować jak najwięcej z CPU, żeby mieć jak najwięcej healtha, bo i tak niczego nie tracimy, może speeda tracimy, no ale to tam tak średnio cokolwiek zmienia. W ogóle, czy jeżeli sobie zamontuję silniki, to mi się speed zmieni, dobra, nie chce mi się na razie tego testować. Ten robot działał spoko, jak grałem sobie wcześniej, no i widzimy się na arenie.
Dobra, jesteśmy sobie w grze, nie mam pojęcia, dlaczego nad tym ziomkiem pisało tutaj na dole CPU przed chwilą na zielono, ale dobra, mam obracanie się tak, o, okej, dobra, teraz to musimy uważać. Ogólnie ten robot jest na pewno słaby do przejmowania punktów, więc zaraz możemy mieć lipę. Zapomniałem sobie do niego wrzucić moduł na energię. Możecie zostawić łapkę w górę, bo o tym zapomniałem powiedzieć na starcie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Jak powiedziałem, to trudno, powiedziałem to drugi raz. Teraz suba, jeżeli jesteście nowi. Mam nadzieję, że tutaj nikt mnie zaraz nie zabije na tym punkcie. Dobra, tutaj ktoś się wbija do nas. Strzelamy do niego z SMG, które dosyć sporo bije, więc spoko. Okej. Możemy się z tym gościem postrzelać w sumie. Wydaje mi się, że jeżeli mu trafię jakoś dobrze w środek, to po prostu padnie. No nieźle. O fuck. Musimy zlecieć sobie troszeczkę na dół, bo ja tę działkę mam tak troszeczkę u góry. I nie mam pojęcia, jak to zadziała. Okej, dobra, zabiliśmy go w końcu. Myślałem już, że mnie pod koniec zabije, jak się zaczął leczyć. Troszeczkę słabo to działa, bo mam tę działkę u góry. Ale spoko. Jeżeli lecimy do przodu, albo się nie, dobra, czekajcie. Jak to działa? Aha, jeżeli nacisnemy przycisk do przodu, to po prostu się lekko ten robot przechyla i spoko to działa. Nie potrzebuję więcej tych działek, bo to jest bardziej plazma niż SMG. Tylko po prostu teraz nie ma takiej sytuacji, żebym to pokazał. Okej. Pyk, złoty strzał. Dobra, zabiliśmy już drugą osobę. Ile mamy damage'a? Mam najwięcej skora. Dobrze, że kille dużo skora dają, bo tak to byśmy mieli <laughs> lipę troszeczkę z punktami. Tam nam przejmują tą bazę, naprawdę. Fajnie by było mu zniszczyć to śmigło. Dobra, on tutaj zaczął do mnie strzelać, widzę. Wycofajmy się trochę i chodźmy na tego middle pointa, tam już jakiś nasz ziomuś leci, nie wiem, co to za robot, ale też jakiś helikopter, dosyć szybki w sumie, na pewno szybszy ode mnie, ale też mniejszy, więc okej. Co tutaj się działo? Kto nam przejął tutaj punkt? Niemożliwe, że ten ziomuś już stąd sobie odleciał. Dobra, on się pewnie tutaj gdzieś zakampił, więc jeżeli zaczniemy to przejmować, to pewnie na nas wyleci. Ale zobaczymy. Dobra, przejmujemy sobie ten punkt i w ogóle. Tak. Tutaj jakiś nasz sojusznik przyciął. Co to za robot w ogóle jest? To ma... O fuck, dobra, tutaj jest ten przeciwnik. Czemu on dostaje taki damage? Lols. O co tutaj chodzi? Okej, dobra, wylatujemy sobie na tego gościa od góry. Wydaje mi się, że powinniśmy mu strzelić. Jakbyśmy trafili, to byśmy mu na pewno strzelili dużo damage'a. Pyk, ostatni strzał. Dobra, nie ja zabiłem, ale spoko. I tak dużo damage'a ode mnie wleciało, tak mi się przynajmniej wydaje. Tak, jestem pierwszy. Tutaj strzelają do nas, ale jesteśmy dużym robotem, więc ciężko nas zniszczyć. W sensie, że takie strzelanie w nas nic nam nie robi. Nawet jakby nam zbili jedno śmigło czy coś takiego, to dalej mamy następne 7, tak? Tak, dokładnie. Co to za robot jest? Czemu on do nas strzela? Zaraz mu zniszczymy plazmę. Dobra. W tego gościa sobie możemy postrzelać, bo on zaraz tutaj sobie spadnie.
Łatwo. Okej, dobra, ale go rozwaliłem. W ogóle muszę ogarniać szybsze zmienianie tych broni. O fuck, zostałem chyba zabity. Dobra, zabiję mnie ten ziomuś już, a mam deda, dobra, no trudno się mówi, tak. Następnym razem będzie lepiej. Co to za robot w ogóle jest? Jak on działa? Śmieszny w sumie, ale no... Właśnie takiego chciałem sobie kiedyś zrobić. On ma dwa różne śmigła, dlatego nie mogłem go zrobić, bo próbowałem wybudować, ale on wyglądał całkowicie inaczej, ale ten, z tego co zauważyłem, to miał po prostu drugiego tieru i pierwszego. Oh fuck, zniszczyli nam wszystkie trzy punkty, znaczy zniszczyli, zabrali po prostu. Okej, no to nieźle. Jeden strzał i pada. Tak, dobra, przejmujemy sobie ten punkt, tutaj już jest już nasz sojusznik, biją nam Kora. Mam nadzieję, że nasza drużyna tam sobie poradzi. 30% mamy, 1% nam zbili, więc nie jest źle. Okej, dobra, ten ziomuś już umarł, tam jest jakiś przeciwnik, on pewnie będzie chciał się z nami bić, on tutaj jest dokładnie. Dobra, więc walka z oponentem. Może być ciężko, dlatego że on ma tak jakby lasery troszeczkę wyższych tierów. Dobra, jak już jest przy ziemi, to po prostu będziemy w niego strzelać z plazmy. Dobra, tak średnio chyba sobie poradzimy tutaj jednak. Możemy wylecieć na tego gościa i w niego postrzelać. On ma... Co to ma są za bronie w ogóle? Co on ma? Okej, dobra, ja go zabiłem. To był chyba... O fuck, czekajcie, czekajcie, bo tutaj jest jakiś oponent. To były chyba hovery czy coś takiego. Musimy mu strzelić w środek po prostu, bo on zaraz tutaj umrze, jeżeli dobrze trafimy. Okej, dobra. Co ja gadam? Powiedziałem hovery przed chwilą, że jako broń. Chain Shreddery, tak? Chyba tak o to się nazywa, tego po prostu słabszego tieru, bo wyglądały na o wiele mniejsze. Dobra, mamy 3000 damage'a, nawet spoko nam idzie. Jeżeli będziecie chcieli, w sensie, że jeżeli teraz będę nagrywał więcej, fuck, wyleciałem z tego punktu, więcej odcinków z Robocrafta, to będą takie serie budowanie robotów, wasze roboty, jakieś poradniki czy coś pewnie, bo jeżeli będę grał w tą grę długo, to coraz lepiej będzie szło. Założę też Discorda dla ludzi, którzy będą chcieli sobie pograć ze mną. Więc spoko, ja tam sobie będę grał, bo po prostu Robocraft będzie tą główną grą, w którą będę sobie grał, tak nawet w wolnym czasie, bo normalnie w wolnym czasie w to nie gram przecież, tylko sobie nagrywam. I to na tym się kończy moje granie w tę grę. Bo po prostu nie było co w tej grze robić. To była taka gra for fun, że sobie wbiję co jakiś czas, ponagrywam, tak samo jak Minecraft w sumie. Terraria to już nie, bo Terraria jednak fajnie jest przejść. Ale spoko, Terrarię mogę sobie przejść samemu i w ogóle. Tym bardziej, że nie będę musiał na przykład, nie wiem, robić czegoś i później czekać na moment, aż będę sam w domu czy coś, żeby nagrać odcinek. Okej.
Musimy w niego trafić. Chyba nie jestem dobry w trafianie. Okej, dobra, on zdążył uciec <laughs> chyba. Dobra, trafiłem go i teraz jeden strzał. Wystarczy, że sobie do niego zlecimy tutaj. Pyk. Dobra, trafiliśmy go. Nie wiem, czy przeżyjemy to teraz, bo nie mamy tak jakby troszeczkę jak przeżyć, ale spoko. Ten ziomuś jest taki lekko upośledzony i nie może w nas trafić. Czy będzie chciał się ze mną strzelać? Będzie chciał. Dobra, trafił już. Myślałem, że się znowu podniosę i nie trafi we mnie. Co to jest za robot? W ogóle śmieszny jest. Nie wiem, dlaczego tak jego środek trzymał, bo teoretycznie on powinien paść szybko. Ja mu tam chyba z 3 hity strzeliłem wcześniej i jakoś przeżył normalnie. Co tutaj się dzieje? Wow, ale damage. Dobra, możemy im zbić ten punkt. Brakuje nam... Mają przewagę takich 10% jakby, więc nie wiem, czy jest sens tego zbijać. Odbiło mi się. Czemu ja zawsze muszę coś pić i później mi się odbija, jak nagrywam? Dobra, przykre. Lecimy sobie tutaj na punkt. Oni się już z kimś tutaj strzelają. Aha, dobra, on strzela do tego. Ja już tak, jak przed chwilą mówiłem, nie opłaca się tego bić. Po prostu sobie wbijmy tutaj na punkt normalnie i chodźmy do ich bazy. Nie ma sensu. Dostaniemy, kurde, kilka procent. Jakby obronili ten punkt, to byśmy mogli o wiele więcej zabrać im z bazy, ale nie, lepiej bić Kora. Jakbym właśnie grał z kimś w Premade, nie mówię, że chcę z kimś nagrywać, bo ja po prostu jestem takim youtuberem, który sobie nagrywa sam, ale jakbym po prostu sobie grał poza odcinkiem z kimś, to bym powiedział, no i leć na ten punkt, bronisz go, ja zaraz polecę im na bazę, no i by było git. A nie tutaj, kurde, coś się dzieje, odwalają. Aha. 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 Jakiś czołg mnie mały zdjął, nawet nie zauważyłem, kiedy on zaczął do mnie strzelać z tego aeroflaka. Najgorzej. Tak.
The point nearest to your base is under attack. The middle point is under attack.
Już nie jestem pierwszy, troszeczkę słabo. W ogóle jakiś ziomuś mi napisał, żebym zamknął mordę, nie no. Powiedział, że za dużo gadam i teraz się zastanawiam, czy powinienem gadać mniej. <laughs> To jest rozkmina życia ogólnie. Czy powinienem dalej zostać taki, jaki jestem? Czy muszę się zmieniać dlatego, żeby nagrywać na YouTube'a? <laughs> No i nie wiem dalej, ale spoko. Ja sobie będę gadał więcej, bo wydaje mi się, że jednak takie gadanie cały czas to jest jakaś zdolność. I jeżeli kogoś to denerwuje, to niech no, spierdala po prostu, tak. O fuck, no nie wierzę, to jakiś czołg, nie, to jest kolejny ziomuś po prostu, który ma aeroflaka. Tamten czołg ma chyba <laughs> tylko aeroflaka i tylko z nim jeździ. Okej. O, tutaj jest ten oponent, z którym się średnio lubię i którego chcę sobie zaraz zniszczyć. Dobra, został zniszczony. Przejmują nam Farpointa, jakbyście nie zauważyli. To jest apel do mojej drużyny, żeby patrzyli lepiej. O tak, to jest ten ziomuś z Change Shaderami.
Moja drużyno, ja bym chciał, żebyście mi tutaj pomogli w walce. Czemu moja drużyna nie jest pomocna praktycznie w ogóle? Co? Tam jest jeden ziomuś, który sobie strzelał do nich. Ale wydaje mi się, że mojej drużyny było tam o wiele więcej. W ogóle ta runda trwa już 10 minut chyba. Ja już nie mam o czym gadać, bo normalnie jakbym sobie zrobił przerwę, to by było spoko. Ale teraz to... O, co to za robot? Takiego właśnie chciałem sobie zrobić, tylko że... Wydaje mi się, że ja takiego ładnego nie zrobię, jak on. <laughs> Nie umiem robić takich łączeń, żeby to spoko wyglądało. Zawsze jak je robię, to mam wrażenie, że one wyglądają jakoś dziwnie. Ale to może dlatego, że zawsze tak jest, jak się coś samemu robi, to się ma wrażenie, że jest jakoś dziwnie. Aha, no to nieźle.
The middle point is under attack.
Dobra, co tutaj się dzieje? Biją nam punkt, jakieś plebsy. Okej, wbił ktoś się tutaj chyba do walki. No nie gadajcie, że to ten frajer. Dobra, w tego gościa możemy sobie jeszcze postrzelać. W tamtego gorzej, bo tamten jest twardy i ogólnie raczej mu nic nie zrobię. Dobra, trafiłem w niego raz, drugi raz.
Enemy's annihilator is fully charged.
Przegraliśmy. 4% tam zabrakło naprawdę. A mieliśmy 2 punkty, oni jeden. Aj, słabo. No dobra, widzimy się już w następnej rundzie.
Shield is now active.
Dobra, ogólnie przypomniało mi się, że miałem tutaj po prostu zamontować moduł do naszego samolotu. Czy helikoptera, nie wiem. Ale zapomniałem zamontować tego modułu, więc gramy sobie póki co bez. Nie mam pojęcia, ile on CPU zajmuje, bo mam tak ze 150 wolnego. Myślę, że tutaj nawet... Dobra, jednak nie ma miejsca, ale wcześniej na dole było miejsce, więc myślę, że na spokojnie się gdzieś znajdzie to miejsce na to. Nie wiem, najwyżej, jeżeli da się, to tak do góry nogami po prostu na dole to przyczepię. Dobra, co tutaj się dzieje? Ja tutaj już jestem na pierwszym miejscu, więc easy, ale zaraz spadnę z tego miejsca, bo wszyscy przejmują te punkty. Tak, dobra. Dwóch przeciwników ma już tyle punktów co ja.
The enemy has captured the furthest
Tam przejmuje nasza drużyna, więc spoko. Naszym zadaniem teraz jest ustawić się i utrzymać te punkty w miarę mądrze. Leci do nas jakiś ziomuś, który nie wiem, czy będzie chciał się z nami bić. W tamtego typa możemy wywalić salwę. Nie wiem, czy to cokolwiek da, ale dobra, przynajmniej sobie uciekł. Tutaj nasz ziomuś zachował się jak dzban, taki kompletny. Poleciał na przeciwników i umarł, chyba.
The middle point is under attack.
Nie możemy dać temu typowi się naprawić, więc fajnie by było sobie polecieć po prostu do niego. Okej, dobra, on sobie tutaj spadł. Więc po prostu sobie podlatujemy do niego. Wywalamy mu combo. Okej, dobra, nasza drużyna tam przejmuje już kolejny punkt. Co tutaj się właśnie odwaliło? Wow, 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 snajper do mnie jakiś wali. Okej, dobra, stąd nawet wiem już. Wow, kolejny raz bym nie trafił, ale spoko. Dobra, mamy jedno działko, wystarczy Że póki co się utrzymamy tutaj. Zabijam go. To... Nie. Ale blisko byłem. Dobra, co teraz powinniśmy robić? Nie mają żadnego punktu, więc albo lecieć na ich bazę, albo nie wiem co.
Point furthest from your
Wylećmy sobie na Sandmana, tak, Sandman. Okej. Żeby się z nimi postrzelać. Ten ziomuś dostał dosyć mocnego hita. Ej, o co chodzi? Czemu przez ścianę mnie przez chwilę, no? Wow, co tutaj się wydarzyło? Dobra, przejęli ten punkt, ucieczka jak najszybciej, zanim ten snajper mnie zniszczy. Troszeczkę nad ziemię muszę lecieć. Dobra, no to już sobie poleciałem nad ziemię. Dobrze, że ten nasz ziomuś go zabił, się nim zajął w sensie, bo miałbym straszną lipę. Teraz fajnie by było ustawić się tak, żeby z tej górki nie spaść, bo jeżeli z niej spadnę, to tam na dole czekają na mnie przeciwnicy, którzy raczej mnie przytulać nie chcą. Okej, dobra, mamy już wszystko działko. Fajnie działa to, że te roboty teraz podnosi z powrotem do tego poziomu, na którym powinny być, a nie się jakoś dziwnie obracają. Pewnie gadam głupoty i tak nie jest, ale cały czas tak mi działa, więc musi tak być, no nie ma opcji, że nie. Okej, dobra, wywaliłem tam troszeczkę damage'a. Nie wiem na ile dużo tego typa możemy sobie postrzelać, bo on i tak mi raczej nic nie zrobi. Gorzej będzie, jak teraz trafi nam w tamtą stronę snajperką, bo on jest w stanie zniszczyć mi wszystkie śmigła, tak jakby, z tamtej strony. Strzelanie się z SMG na snajperkę nie jest troszeczkę inteligentne.
30 seconds.
Ani trochę. 27 do 17% wygrywamy 10%. Gorzej będzie, jak będzie core, to wtedy może się wszystko zmienić. Dobra, co tutaj się dzieje? Tutaj nic nie ma. Lecimy sobie chyba w tamtą stronę. Chociaż jak zacznie nam przejmować ten punkt, to możemy być troszeczkę w dupie. No ale trudno. Chodźmy zobaczyć, co tutaj się dzieje po prostu.
So that's wasting its energy.
No to nieźle.
The middle point is under attack.
Dobra, teraz ziomuś już ma deda. No nie gadajcie, że mi go zabierze. No nie ma takiej opcji. Aha, dobra, ja go zabiłem. Nie mam pojęcia w ogóle jak, ale dobra. Teraz chodźmy sobie w tą stronę. Znowu dostałem przez ścianę. Ja nie wiem, czy ja mam jakiś ping, czekajcie. Nie mam pingu. W sensie, że nie mam internetu włączonego na telefonie, tak się sprawdza ping. A czyli nie powinienem mieć, a drugi raz dostałem przez ścianę. Nie podoba mi się, co się z tą grą dzieje teraz. Wcześniej tak nie było, że się przez ściany damage dostawało. Dobra. Dwa strzały. Co za frajerzy go leczą? Dobra, został zabity. Teraz idziemy walczyć z tym ziomkiem. Co tutaj się zadziało?
Nie wiem, do którego powinienem strzelać. Dobra, powiedzmy, że do tamtego, więc sobie go gońmy po prostu. I tamten Madeda powinni mnie już odpuścić. Fuck. Dobra, mamy jedno śmigło. Myślę, że jedno śmigło na spokojnie starczy do walki. Mam nadzieję, że ten ziomuś z naszej drużyny zaraz przyjdzie mi pomóc. Co ten... Aha, dobra, to jest ta taka śmieszna Tesla, którą widziałem na początku, że ma Tesla poziomu pierwszego i w sumie tyle rzeczy ma i ma 2000 CPU. Dobra, więc trzeba spamić w ten przycisk F. Ta Tesla i tak by nam nic nie pomogła, bo po prostu nie miała działek. Nieważne, że utknęła na ścianie. Więc... Co się z nią dzieje? Dlaczego ona nie jedzie? Ona chyba nie wie, że jak naciśnie F, to się podnosi. No trudno. <laughs> Zabawnie w sumie. Raczej to przegramy, bo ich drużyna strasznie prowadzi. To jest raczej ta Tesla, bo ma jednego killa, czyli tego ziomka, co przed chwilą spadł i w niego wjechała, tak mi przynajmniej wydaje. Nie, to jest ogień, coś tam. Ej, niemożliwe, że to jest ta Tesla, bo jest za wysoko. Tutaj jest wszystko spoko, na middle poincie mamy troszeczkę lipę, tutaj jakiś ziomuś nam leci na punkt, ale spoko, dobra, trzeba się na niego zakampić, na początku zobaczyć, co to w ogóle jest za robot. Możemy na niego wywalić właśnie taką serię. O, chyba sobie wziął niewidkę. No nie walcie, że on przyjechał obok niego. No nie może tak być, co ten ziomuś jest jakiś ślepy od nas z drużyny, jak może przyjechać koło typa? Ja rozumiem, że to jest niewidka, no ale jednak taka smuga się za nim unosiła. No i raczej to nie jest normalne, że taka smuga się unosi. O fuck. Myślałem, że zabija tego ziomka, ale chyba średnio. Dobra, dopadło mnie trzech przeciwników. Właśnie helikopter jest słaby, że jak nie okminisz, że przyleci do ciebie jakiś samolot i się tak zatrzyma centralnie nad tobą, to masz od razu deda. Ten, co przed chwilą go... Wow, kolejny Polak. Wydaje mi się, że... Znaczy, no Polak. <laughs> Może miał po prostu dwie flagi polskiej i sobie dał. Chociaż...
Point is under attack.
Czy to była flaga Polski? Dobra, na pewno to była flaga Polski, bo... No dobra, mniejsza, nic nie było. Tak, za dużo grania w coś tam Clan Wars, nie, Kingdom Warsy, bo tam cały czas jest jedna flaga taka i druga taka i tak, dokładnie. Dobra, lecimy sobie w tą stronę, bijemy tego gościa.
The point where the base is under attack.
Tutaj nasza Tesla jak zwykle popisowy numer daje, czyli jedzie sobie po prostu. Wow, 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 spadłem. Jakim cudem on mnie w ogóle zestrzelił? Ale ja głupoty przed chwilą gadałem w ogóle. Nie wiem, przez 2 dni straciłem flow do nagrywania po prostu. I nie mogę cały czas walić głupot.
Dobra, lecimy sobie w tą stronę dalej. W sensie staram się wnosić coś do rozmowy, iść do przodu, a nie gadać samolocik, uuu. <laughs> Strzelamy do niego! <laughs> Czy coś takiego. Ja po prostu gadać jakoś fajnie, ale mi to nie wychodzi po prostu. Wow. Ale by było fajnie trafić go z SMG. No dobra, trafiłem go nawet. Tutaj jakiś oponent, któremu zaraz wywalimy z plazmy na ryj. Fajnie było zniszczyć mu aeroflaka, bo on tak troszeczkę chyba chce do nas z niego strzelać. Dostałem tyle energii, czy to tu się zadziało? Dobra, wygraliśmy, obroniliśmy punkt. Wydawało mi się, że go zaraz zniszczę, ale spoko. Nie mam pojęcia, jak nam się udało to obronić. Kto tam poleciał? To jakiś... Aha, dobra, to jest ta nasza Tesla i ta nasza Tesla ma nick URW i jest... Nade mną? Coś tu nie działa. Ja nie wiem, czy z Tesli za to, że są jacyś przerąbani, dostałem jakiś bonus do damage'a, plus 500% czy coś takiego. No bo to niemożliwe, żeby ziomuś z Teslą, który jeździ sobie po prostu, był lepszy ode mnie, tak? Ile on ma damage'a? Ja mam 10 koła, on ma 11 niby. No nie wiem, to musi jakoś chyba krzywo naliczać. Dobra, poleciałem troszeczkę za flagiem i umrę przez to. No ale trudno życie. A, dobra, nawet go nie zabiłem, tak się nagle okazało. Tamten kycy coś tam mógłby go zabić, ale jest ostatni, więc pewnie nie da sobie rady. Następnym razem, no trudno. W ogóle czemu on jest ostatni? On powinien grać dobrze. Dobra, ma rakiety, może dlatego. Śmiesznego ma robota w ogóle. Wow, to mapa tak działa, nie wiedziałem o tym w ogóle. Znowu się chce odbijać, ale dobra. Tutaj jakiś typek nam latuje na punkt, więc fajnie by było tak wylecieć na niego i od razu mu walić combo. Takie na pysk chamskie. Schowajmy się po prostu. I zaraz zacznijmy strzelać w niego od nowa. Ja straciłem 38%, on troszeczkę więcej, więc nie wiem, czy będzie chciał się z nami bić na łeb. On ma SMG, troszeczkę słabo. Jeszcze jedno SMG, zostały mu rakiety i SMG. Mógłby walić do mnie z rakiet, bo jednak rakiety są mocniejsze, no ale dobra, nie jest na tyle inteligentny po prostu. Są dwa samoloty, które nie wiem, czy będą chciały się ze mną bić, ale ja na pewno z nimi tak. Dobra, nie wiem, czy ucieknę do naszej bazy, żeby się naprawić, czy nie. Ale spróbuję, dobra, nie udało mi się. Zabił mnie ten snajper pierwszy raz? Nie, tak? Galactic ten. Myślałem, że ten snajper mnie zabił, bo był chwilę chyba po mojej śmierci poleciał taki strzał po prostu. Okej, dobra, no i chyba to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie te 3%. Myślałem, że wbiją za ten czas, no ale chyba tak średnio idą, jeszcze zdążymy coś pograć. Ale możecie zostawić tą łapkę, bo to jest ważne. Wiadomo, o co chodzi.
A friend is your remaining.
Tak, więc 2% zostało. Przejmują nam punkt, 1%, już raczej nie zdążą go przejąć, tak mi przynajmniej wydaje.
Nawet na hita nie pada, ale za niedługo spokojnie będę miał wyższy poziom, bo na razie te wszystkie plazmy i w ogóle mam na pierwszym poziomie, tak mi się przynajmniej wydaje, albo na drugim. Raczej na plazmę mam na pierwszym, SMG mam na trzecim, wróć, na drugim. Więc za niedługo to będzie po prostu na wyższym poziomie, będzie mi dobierało też cięższych przeciwników, ale ci to jest nieważne, po prostu będę robił więcej damage'a. Dzięki za oglądanie, to by było na tyle, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, no i cześć.